Trzeba mówić prawdę. Jakby tak mówili, jesteś super i fantastycznie i tylko mówisz o uzdrowieniach i tylko jak Pan Jezus cię kocha, jak wszyscy idziemy do nieba, jak wszyscy jesteśmy zbawieni, jak On jest miłosierny, niczym się nie przejmuj. To jest, moi kochani, dzisiaj to, co najgorzej się dzieje. To nam wmówili. Tak mówili w kraju, w którym pracuję. Rok miłosierdzia ogłoszono. Nie słyszałem, żeby ktoś mówił o głębokim nawróceniu. Nie słyszałem, żeby ktoś wymienił grzechy po imieniu. Ale tylko się mówiło, jak bardzo nas Pan Bóg kocha. Tak to wszystko diabeł przekręcił, że właściwie rok miłosierdzia był rokiem jakimś róbmy co chcemy, nie przejmujcie się niczym. Wszyscy jedziemy na jednym wózku, wszyscy jesteśmy jednakowi. Obojętnie co robisz, Pan Jezus cię tak kocha, bylebyś się tylko ubogimi zajmował, bylebyś tylko w charity pracował.